Ba-dum-bum. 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 Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be?
Ojejku, idealny pączek powinien być bardzo mięciutki, z marmoladą, z dżemem w środku. Dużo lukru, tak? <laughs> Ta skórka pomarańczy tam powinna być na górze.
Baby, I crave your affection when it's dipped in sweet confection.
Dzisiaj w Chemiku nie tylko serwujemy, ale robimy pączki nadziane tradycją, pączki z Chemika. To jest takie hasło, które ma bardzo duże znaczenie dla nas, bo ucząc sztuki kulinarnej, nazwijmy to w ten sposób, w ten dzisiejszy dzień bardzo ważny, czyli w tłusty czwartek, uczymy naszą młodzież tej sztuki kulinarnej, ale również w nawiązaniu do tradycji. I tym daniem wyjątkowym dzisiaj, oprócz tych zwykłych pączków, oprócz faworków, oprócz gniazdek, są pączki z ziemniaka.
Mamy przepis od babci. Jest to taki przepis ziemniacza babciny, można powiedzieć. Najpierw wygląda to tak, że gotujemy ziemniaki, roztapiamy masło, dodajemy mąkę i jajka z drożdżami i tak naprawdę wszystko mieszamy i wyrabiamy pączki. Nie jest to bardzo skomplikowany przepis.
Jest tłusty czwartek, jest to nasza narodowa tradycja, bo przecież w całej Polsce wszyscy jedzą pączki, my również i wszyscy je smażą. U nas również uczniowie bardzo chętnie włączyli się do akcji Tłusty Czwartek. Połączyliśmy tutaj oczywiście tradycję Tłustego Czwartku również z tradycyjnym pączkiem i również z takim starym pączkiem i jednocześnie można dla niektórych nowy, ponieważ robimy tutaj pączki z ziemniaków. Są to pączki konkursowe, ponieważ jesienią mieliśmy konkurs Ziemniak Królem Stołu, one zajęły pierwsze miejsce. Zrobiły to moje uczennice, z których jestem bardzo dumna. No i dzisiaj powtarzamy ten nasz sukces. Mam nadzieję, że będzie smaczny.
Od zawsze lubiłam gotować. Pomagałam mamie, jak byłam bardzo mała. Ciągło mnie to po prostu, ciągło mnie do gotowania. Potrafiłam cały dzień spędzać w kuchni i to zostało do teraz. <laughs>
Jesteśmy nastawieni na to, żeby uczyć uczniów w naszych pracowniach Zespołu Szkół Chemicznych tego, jak gotować dobrze i smacznie, no i jednocześnie z tradycją.
And you make my candy-coated heart melt.